Ej ty, Adrianek. Masz smoka? Masz, to rzucisz jak się skończy.
Rzuciłem.
Adrian.
A, Adrianowicz.
Rzucę drugi.
Adrian, jesteś drugi.
Coming long.
Ci, ci, ci.
A wy musicie stać na samym środku respa, downy.
Długo, idą długo, idą długo.
Fuck, I missed it.
Długo, idą długo, idą długo.
Tak.
Kurwa, dał mnie.
Nie można zająć pozycji, kucnąć i się wcelować.
Nie. <clears throat>
No dobrze.
U, nie ma, cofnęli się.
Pozycja kuta, no. No i bardzo dobrze.
To tak nie.
He last
Uff, uff. Uff.
Jeden.
Uff, uff. Jak gorąco.
Last uf.
one is long with the digger.
Digiel.
Brawo.
Oj, łe, kurwa.
Dwóch najlepszych zostało, jeden.
Aj, thank you.
Oh, good.
Zostawicie granaty, co macie na następną rundę.
<laughs> Łe, kurwa.
Oh, face. Saving the digger.
Jak Adrian zginie, to trzeba kałachę wziąć.
It's cool.
Lodówka.
Is uh, select.
I'm addicted to.
Kurwa, gdzie jest moje M V P?
<laughs>
Dawać.
Szukasz w lodówce?
Szukaj mnie.
Nie.
Gdzieś tam wypadło ostatnio.
Nie. Ej, dawaj, dawaj jednego flesza, kurwa.
Co to ma być?
Kupcie mi flesza, no, dzięki.
Dobra.
Już dziękuję.
If you want, I can uh, put uh, on the floor uh, fake uh, smoke
Adrian, kup flesza, masz tysiąc złotych.
I go flesza.
Keep on the flames.
in the paper, so you can smoke more.
Ja tobie?
No.
Czy
Mm.
I don't you. Maybe they don't.
You, you save the smoke for your map.
wyrzuciłem, to już miał.
No, żółty.
Nice.
Nie zmienię planu, kurwa.
Idą żółty, druga.
Teraz mogą mieć broń, uważajcie, smoke już jest u nas.
Smoked.
Ja, y, long.
Paper. Ale widać.
Adrian, skanuj.
No, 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 no.
Bo ja nie wiem.
In the smoke, in the smoke.
Ja rzucam smoka. Coś leci?
Też smoka rzucili.
Dobrze. Brawo!
Oh my fucking god.
I...
Przebieg,
Ja, spolił się.
Przebieg, przebieg, Adrian!
przebieg, przebieg. Matka, czemu się drapałaś wtedy, jak ja przeładowywałem?
Za późno.
No ja też. Ojciec, siedź tam.
Na longu, na longu, na longu.
I'm addicted to.
Dobra, rozkurwiony, jeden H P. Ojciec, ja siedzę w kwiatku i się kurwa stąd nie ruszam. Zajebiście.
Kurwa. Oddajcie mi moje M V P.
Ale zajebiście, dobrze. Dobra, komu? Kto? Dobrze.
Synek, masz to.
Ja W P.
Nie, synek, wypierdol to. A W P chcesz? Dobrze.
Kurwa. Kurwa.
Czas na toki się skończył.
Dobra, może być. Kurwa, nie mam granata wybuchającego.
Może być rush?
Może być, nie mają pieniędzy.
Long, long, a lot of long.
Przed chwilą mieli M cztery.
Las rąk.
Coś leci. Coś leci. Ojciec uważa. Dobrze.
Another
Dwóch
Kurwa, długa.
one.
na długiej. Adrian pomoże.
I cannot help you.
Coś się nam palą.
Pierdolę, ała, flash.
<laughs> Pierdolę, ała flash.
Mają, mają ała flesze.
Okej.
For Negev, for one M four.
Pierdolę, ała flash. Ja rzucam smoka teraz.
Czekaj, czy Mołotowa.
Pal się ty.
Nie wiem, rzucę. Chcesz iść. Rzucam.
Ale mnie tu... Minus sześćdziesiąt.
Amady, ja pier...
Aha. Adrian długą, Adrian długą. Krową się nie przejmuj. Tylko traf.
Dobrze. Długa przebiegła w lewą stronę. Adrian w lewo.
He's already crossed.
Nie, ja patrz tu, ja patrzę z powrotem.
He's two in mid.
Kurwa się musiał zebrać. U mnie jest, u mnie, u mnie, u mnie, u mnie.
Jest. Na skrzyżowaniu.
Baba. Ty pierdalaj, skurwysyn.
No dobrze, shotguna nie miała.
Gdzie jest ta kała?
Dęba ba.
Dobrze. Matka jest na pierwszym miejscu. Czekaj, synek nie kupuj. I will buy you. Kupcie synkowi kałacha.
Puśćmy.
Dziadek, kup kałacha synkowi.
Ten.
I przepuść dziadka. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie.